Filmie wszedłem na cztery losowe serwery Aternos. Zostawcie suba i lajka i wpadajcie na kanał Veksiaqq Real. Proxcraft i zobaczymy, jak wygląda ten serwer. Klikamy wybierz tryb i anarchia S F A. S A. No. Więc odbieram m c bits kropka p l. Wchodzimy na survival. Bot mnie przenosi. Nie wiem, coś taki dziwny ten bocik. No dobra. No dobra, idziemy widzowie, wchodzimy! Oczywiście wpadajcie na kanał mojego kolegi Veksiaqq Real. No, ten Veksiaqq Real. No więc myślę, że wam się podobają te filmy, bo, bo całkiem sam to robię, całkiem. Aha, drugie ładowanie, super, pięknie. Nie wiem czemu tak, takie mam przeczucie. O, Koblikaj. Całkiem nie widzę na swoim biurku Arizony. Dobra, widzowie, kiedyś mi się to załaduje. Yahoo, dobra, jesteśmy. Y, aby wyjść ze spawna, użyj komendy R T P. A jest jakiś kit, widzowie? Kit. Je. Kit. Jedzenie? O, jest kit, jedzenie. Jej, dostałem R T P. O. Dobra, widzowie, więc kupiemy drzewo. Dobra, widzowie, kopiemy, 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 kopiemy. Dobra, kopiemy, widzowie, kopiemy to! Kopiemy, za chwilę robimy itemki. <laughs> W razie czego ten film ma mieć, yy, ma być w trybie prześmiewczym, a nie, a nie jakimś, jakimś, że jestem upośledzony, wiecie. To ma być, macie się pośmiać z tego filmu. A ja w ogóle nie umiem kopać. Head up! Aha, czemu mamy jedenaście stopni? Całkiem nie wiem, czemu mam dwanaście drewna z jednego drzewa. czternaście w sensie, przepraszam was widzowie, że, że nie umiem czytać.
Dobra, widzowie, ko... O, węgiel. Nie wiedziałem, że węgiel jest tak prosty do zdobycia. Zawsze, zawsze schodziłem na, trzynasty, na, na jedenasty poziom, żeby szukać węgla. A tutaj się okazuje, że węgiel jest na samej górze. Czy to jest jakiś tekstur pack zły? Ej, ja może... Ej, a może ja mam ukrytego X-raya? Nie wiem. Stick tam leży jeden. Napiszcie w komentarzu, lubię sticka. A przypnie wam Veksiaqq serduszko. Jak chcecie, to dołączajcie na mój serwer, którego nawet nie mam. Ale oki. Widzowie, jak, jak będzie pod tym filmem aż pięć lajków, to tworzę swój własny serwer dla widzów. Więc piszcie w komentarzu, że chcemy Aternosa! No i będzie Aternos, przyznaję wam rację. Nie wiem, po co kupować płatne serwery, gdzie się ma takiego super Aternosa. Aha, creeperek mi wybuchł. Creeper mi. Aha. Potrzebuję kasy, no muszę sobie nazbierać hajsu. Dobra. E, dobra, wpisujemy free. Free hajs. Free. Rynek. Nie. No. Dobra, nie, nie mam sklepu. Ale wiecie, widzowie, że jestem najbogatszym graczem na tym serwerze. O, idealnie, żeby tam skoczyć. Nic mi się wcale, nic, nic mi się tam nie stanie. Dobra. Zaczynamy. O, żyję. O, patrzcie, piękne żelazo. Aha. Widzowie, mam, mam dosyć tego serwera. Widzimy się w kolejnym, na, na kolejnym serwerze. Czyli serwerze, czyli na Ender S M P. Nie wiem, czy tam Endery się spawnują, czy co, ale idziemy przez tamten portal. Co to za chata? Hello. O, dzięki za free itemki. O, tego nie potrzebuję, chcę to. Ale dzięki za free itemki.
Jak coś, to jestem najlepszym graczem na tym serwerze. Przecież widzieliście po tamtym filmie, jaki jestem dobry w P V P. Więc na pewno nie będę mieć problemu, żeby wygrać teraz. Innymi. O, idziemy do Netheru. A, idziemy do Enderu, nie wiedziałem. Widzowie, ja to wszystko umiem robić najlepiej. Iść. Tyś, tyś. Dobra, widzowie, patrzcie, ja umiem to wszystko najlepiej robić, patrzcie. Portal. Poczekajcie, jak, poczekajcie, jak, jak ja nie umiem skakać, a widzę slajma. To czy jak na niego zeskoczę, to się odbije? Dobra, może nie. Ale wiem, że lawa jest mega fajna. Ja... Dobra, nie. Czekaj. A, przepraszam. E. Uderzyłem cię. Papa, gonisz. Nie, tam nie idziemy, widzowie, bo ja widzę glowstone. Idziemy do glowstone. Tylko nie wpadnij do lawy, proszę cię. Nie wpadnij do lawy, jesteś super graczem tej gry. Wiesz, jak się nie wpada do lawy. O. Wybaczcie za te dźwięki. Jedynie, jedynie. <laughs> Nic się nie stało. Ej, poczekaj, patrz. Tyś. O. Kabum. Kabum? Kabum. O, zakabumowałem, widzieliście, widzowie. Taki wielki kabum. O, widzowie. Chciałem zrobić tego kabum. Nie, nie, widzowie, nie. Aha. Goodbye. Goodbye, serwerze, ja ciebie nienawidzę.